Prosto z marszu jestem. Powiem wam, teraz, no kiedy, pół godziny temu, wszystko już jest posprzątane. Lewa, prawa strona, nic. Szły dwie panie, zebrały niedopałki, parę puszek, koniec. Nie ma śladu. To był marsz, dupa, to była familiada. Po prostu z dziećmi, pieski, kotki. Inna młodzież przyszła, nie wiem. Jedyny incydent, jaki się zdarzył, to... Czy dwa incydenty, sorry. Dwa incydenty. Pierwszy to podobno policja, która była w krzakach, się pobiła, bo szukali adrenaliny. No i coś trzeba było z sobą, bo taka nuda. A drugi to po prostu, nie wiem, coś strzeliło, nie wiem co. Bo jak były te flary, coś tam dym, to tylko wystarczyło tak, dwa razy pociągnąłem i super było. Natomiast naprawdę nie spodziewałem się, po flarze, ale jest kwestia niestety, bo coś mi strzeliło i boję się, że to jest... O, no mi cholery, no. A czujesz, że ja na ciebie pokazuję, czy nie? Czujesz? Nie? A pani czuje? Tak. Znaczy jednak to jest wskazujące. Tego się bałem, bo kurka, wiecie co, bo... Ale to, mówię, z marszu, prosto z marszu, to jest taka moja pamiątka na 11 listopada, natomiast to się stało 5 minut temu tu w drzwiach. Jak te drzwi strzeliły, kurka, myślałem, że mi palec złamał. No ale nic. Dobra, natomiast tak, były oczywiście już są pierwsze komentarze, bo trzeba szukać dziury w całym. Że komentarze, że hasło było nieodpowiednie, że Polska dla Polaków. A dla kogo? Napisz dla Rosjan, jutro będziesz miał Putina. No sorry, no. Przecież z tym, że Węgry już od roku są dla Węgrów. Tam już nie przejdziesz, chyba że się podczołgasz. A Słowenia już się grodzi, a Słowacja się grodzi. W Anglii, dzisiaj na przykład w Anglii jest, to jest święto. Dzisiaj takie, oni mają też takie święto radości dzisiaj w Anglii i to nazywa się święto maku. Gdyby w Polsce było takie święto, to byłby naprawdę pełny odjazd. 24 godziny. A tam jest święto ale też były hasła, że Anglia tylko dla Anglików. Sorry. To jest takie jakoś, to coś widzę, że idzie właśnie w tę stronę w Europie. Jak to dojdzie na przykład do Ameryki, takie hasło, że Ameryka tylko dla Amerykanów, to powiem wam, że zostanie paru Indian, a resztę na pontony. Natomiast oczywiście, że też byłem dzisiaj przed południem na placu Piłsudskiego. Super. Duda jednak ma prezencję, kurka. A Dudowa? Tak jak dwie struny tak szli. Tak. Naprawdę. Ona chyba była w tym samym, co była u papieża Franciszka, ale tylko, że nie miała tej firanki takiej, ale to ale naprawdę świetnie, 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 świetnie.
Ja tylko, patrzcie, o co chodzi w tej chwili, bo ja już sam się pogubiłem. Nic w tej chwili nie mam, bo nie wiem, co przypiąć. Czy rozetkę, czy kokardkę. Czy kotylion. Już jest w tej chwili, znowu jest bałagan jak jasny gwint. Widziałem tak, prezydent ma kokardkę. Generał obok miał rozetkę. A ludzie mieli tak, kotylion i to jeden z orłem, drugi bez orła. Tak jakby jeden orzeł odleciał, a drugi się nie kleił. Nie wiem, o co chodzi. No, albo wprowadzamy jakiś porządek, albo do widzenia. Natomiast mówię, no para prezydencka się... Ja mówię, a od razu mi się przypomniało, jak pamiętam, jak czytali, jak była ta akcja Polska czyta. Super w ogóle są te akcje. Polska czyta, Polska biega. Ja bym 1 lipca, że ogłosił akcję Polska leży na przykład, ale te akcje są naprawdę fajne. Jak była Polska czyta, jak prezydent czytał lalkę Bolesława Prusa. Razem czytali z panią prezydentową. Super było. On, a kolega mówi, no aktor. On aktor. Po prostu powiem wam tak, ja naprawdę patrzyłem na tę lalkę, słuchałem tej lalki, patrzyłem na niego, mówię tak, Wokulski, no kurka. A ona jak Izabela Łęcka. A córka, no jak lalka, no to widzisz. Był komplet, po prostu komplet, komplet. Natomiast tak, powiedzcie mi tak, to już oczywiście padło. Nie róbmy sobie żartów z tej Malty. Powiem wam, że przedwczoraj usłyszałem w radio, jechałem, oczywiście jakieś tam trzaski. Nagle słyszę, że mówię, wreszcie chyba się dogadali, bo słyszę, że pojedzie trzech. Mówię, czyli pojedzie prezydent, pewnie premier i pewnie marszałek, ale tam jest jedno krzesło, więc dwójka będzie stała. Wczoraj słyszałem, że jednak nie trzech, tylko Czech. No, że kurka wodna. Powiem wam, że aż mi tu knedliczki w gardle stanęły. No nie ma naprawdę kto pojechać w Polsce? A nie mogli na przykład, no nie wiem, drugi Duda by nie mógł pojechać? A kto go tam zna? Duda, Duda, już! Siadasz, mówisz, jesteś. A jeszcze, jakby pojechał na Maltę, przecież on ma tego małego pieska, to jest chyba Maltańczyk. To jakby się gospodarze ucieszyli? A ty jak masz na imię? Ty, jak masz na imię? Ty, Mariusz. Jesteście tu razem, tak? Coś kombinujecie, tak? A ty byś jutro nie pojechał na Maltę? Co? Na pewno cały czas jest wolne krzesło, bo jeszcze Czech nie zasiadł. Pojechalibyście czy nie? Byście sobie tam sobie poszczytowali ten. O, no. Ty na szczycie, a tam dziewczyna na plaży, no. Ale to można było jakoś załatwić. Ale już było. A miało być tak pięknie, że kopacz z wozu, Dudzie lżej. Nie cholery. Kopacz nie schodzi, Duda nie ciągnie, bryczka stoi. No to jest...
Nie wiem, nie wiem, nie wiem naprawdę, jak to będzie, ale... Bo rzeczywiście no, problem z uchodźcami no jest, no jest. No jest czy nie ma? Co? No problem jest. No jest, no nie. No może ja się mylę. No jest problem, czego nie ma. Jest. No właśnie problem jest, tylko uchodźców nie ma. To właśnie jest problem. Nie wiadomo właśnie, co zrobić, żeby ten problem był, bo oni tu nie chcą przyjechać. Trzeba ich ściągnąć. Podobno na Sycylii są jakieś dwie pary, które się w lipcu mają dopiero przyjechać. Są dwie pary plus jedno dziecko, nie wiem. No tu nam nieźle zagęszczą, jak Boga kocha. Będzie ładnie, będzie ładnie, będzie ładnie. Ale na przykład, no nie wiem, jak tam się Sejm do tego ustosunkuje, ale na przykład ja teraz widziałem w Sejmie, za chwileczkę wrócę jeszcze do uchodźców, bo sam to przeżyłem, ale jak widzieliście w Sejmie, jak Kukiz wchodził, super. Młodzi ludzie, no po prostu widać, że jest zmiana absolutna w Polsce. Akurat stało chyba w drzwiach chyba tam 4 czy 5 ludowców, taka garstka stała, myślę, to chyba wszyscy już. I idzie Kukiz z kolegą i mówi, my pierwsi. Super, oni tak, no pierwsi będą ostatni, no ciekawe, nie? A ten Leroy, jak Leroy. Leroy, kurka, co ja Leroy? Tak jakbym w sklepie był, kurka. A Leroy. A Leroy miał taką tę mównicę, bo tam była taka mównica, nie? Taka pokazówka, tam laska marszałkowska stała, coś takiego, oryginał, laska oryginał był. Tak, żeby oni się poczuli jak w Sejmie, nie? Bo tam przed tym zdjęcie robili tego, żeby to każdy coś powiedział, więc podszedł Leroy i tamtego i tak przychodził tak, ale niezła laska, kurka, bo, tego. Potem tego, coś tam powiedział dwa słowa. Wieczorem Straż Marszałkowska odkryła, że na lasce ktoś wyrył, jestem tutaj. Z scyzorykiem. Ale wracam. A propos uchodźców właśnie. Jak się okazało, też wiecie, że też tutaj nawet padło, że dlaczego się robi od razu jastrzębia z pana Macierewicza? Ja myślę, że no bez przesady. Jestem przekonany, że na Moskwę w tym roku nie pójdzie za cholerę. Wszystkim z jednego powodu. Ludzie, jest zima. Tam na zimę nie ma co iść w tamtę stronę. Tam już nie jeden przymarzł nie odtajał. Wiosna też nie wchodzi w rachubę, bo są roztopy. Lato nie, bo jak będzie taka susza, to ludzie, to jest taki kurz i pył, że jak w te wszystkie mechanizmy wejdzie taki piasek, do widzenia, nikt nie wystrzeli. Więc jesień też odpada, bo mokro, nie wiem. A w razie czego będzie można poprosić Czechów.
Oni, widzę, są gotowi. Natomiast tak, krótko, o uchodźcach jeszcze. Widziałem w rękach pana Macierewicza mapkę, gdzie uchodźcy narysowali, którędy będą szli do Niemiec. I widzę tak, Czechy, Cieszyn, A4 i normalnie dwoma pasmami. Ja mówię, czy ten most w Cieszynie polskim, czy on to da radę przyjąć taką falę? I czy będą szli czwórkami, czy gęsiego? No to akurat byłem w Cieszynie tydzień temu. Jadę, pojechałem do tego czeskiego Cieszyna. No tam widzę, na moście będzie kiepsko. Góra cztery osoby z przodu. No i tak jestem w tym Cieszynie, jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę. Wieczór taki, patrzę tu jednokierunkowe, szukam, czy już są jakieś czujki. Czy już czoło pochodu gdzieś zobaczę. Fala uchodźców, czy nie idzie. I widzę, że widzę, nie, widzę, nie. Nagle mi się wyłączył GPS i tak, na skledaną. O kurka, mówię, nie wiem jak wrócić teraz. I tak kręcę się w prawo, jadę w prawo, jadę w lewo. I widzę, że stoi jakiś facet pod latarnią. Mówię tak, zobaczę, może to tubylec. No chyba, że uchodźca. Sprawdzam. Mówię tak, dzień dobry. A on tak, ahoj. Ja mówię, no, dzień dobry. I ja mówię, którędy do Polski? A on mówi tak, ahoj. I tak się zbliżają, ja mówię, nie podchodź. No, może być jakaś dezynteria albo cholera wie co. A może mieć pantofelka, a kto wie? A tyfus? A jasna cholera, mówię, ahoj, ahoj, mówię, tylko mi powiedz, którędy do Polski. A on tak, ahoj, ja mówię, powiedziałem dzień dobry. A on mówi, ahoj, ja mówię, powiedziałem dzień dobry. A on, ahoj, ja mówię, ahoj, jadę, sam trafię. Jadę zobaczyć, czy nie idą. Natomiast fantastyczna jest rzecz, że Polska biega. Mam nadzieję, że to się sprawdzi w przyszłości, że Polska biega. Polska biega, ale mam nadzieję, że nam nie ucieka.